Bartosz Kurek, witam Państwa w premierowym odcinku programu Łowcy Biznesu, w którym pokażemy, jak zdobyć pieniądze na prowadzenie firmy. Zobaczycie Państwo przedsiębiorstwa, którym nie tylko udało się znaleźć kapitał, ale także z sukcesem rozkręcić biznes. Zobaczmy, co przygotowaliśmy. Sprawdzimy, jak zdobyć kapitał na rozpoczęcie działalności. Zajrzymy do firmy, która znalazła pieniądze na start i z powodzeniem podbija rynek trójwymiaru. Ekspertów zapytamy, co decyduje o powodzeniu tej technologii. Dobry biznesplan i obiecujący pomysł na biznes to dla wielu banków za mało, by udzielić kredytu. Sposobów na pozyskanie kapitału dla firmy jest jednak naprawdę wiele. Oto niektóre z nich. Droga do sukcesu firmy jest zazwyczaj kręta i wyboista. Sam pomysł, nawet najlepszy, to dopiero połowa sukcesu. Reszta zależy od pieniędzy. Znaleźć sposób na sfinansowanie przedsięwzięcia wcale nie jest łatwo.
To zmieniają bardzo środki strukturalne na dwa sposoby. Po pierwsze, pojawiają się bezpośrednie dotacje dla, dla firm innowacyjnych, a co może jeszcze ważniejsze, pojawiają się instytucjonalne rozwiązania, takie jak um, inkubatory um, e, przedsiębiorczości.
Dodatkowe finansowanie, które można pozyskać, plus taki efekt planowania, ponieważ fundusze unijne zmuszają firmy do, do planowania rozwoju swojego biznesu w perspektywie kilkuletniej, więc to może być takim bardzo ważnym impulsem, bodźcem do rozwoju firmy.
W tym miejscu otwiera się przestrzeń dla alternatywnych źródeł finansowania. Dużą rolę w tej układance odgrywają fundusze venture capital. Wykładają pieniądze, mając nadzieję, że biznes się opłaci i za kilka lat będzie z niego zysk. Oczywiście nic za darmo.
W momencie, kiedy venture capitalista zdecyduje się na inwestycję kapitałową, wejdzie również z całym bagażem doświadczeń korporacyjnych i biznesowych do tej, do tej firmy i będzie dbał, tak jak każdy inny właściciel, żeby firma się rozwijała i żeby zbudować w tej firmie jak największą wartość, bo od tego zależy stopa zwrotu.
Grunt to wiara w sens przedsięwzięcia. Wtedy łatwiej o opiekę anioła. Anioła biznesu oczywiście. Ci działają podobnie do funduszy venture, ale w pojedynkę.
Są to zamożne osoby, które z jednej strony mają kapitał, a z drugiej strony są doświadczonymi ekspertami, przedsiębiorcami, menadżerami. W związku z tym obok kapitału są w stanie zaoferować swoje, swoją wiedzę i doświadczenie zdobytą w danej branży, w danej dziedzinie.
Zdecydowanie łatwiej jest firmom o uznanej marce i ugruntowanej pozycji na rynku, co nie znaczy, że i one nie potrzebują pieniędzy na rozwój. Nowa linia produkcyjna, wdrożenie nowoczesnej technologii to wszystko wymaga nakładów finansowych. W takiej sytuacji z pomocą może przyjść giełda.
Giełda jest otwarta i stawia do dyspozycji różne platformy obrotu dla różnych przedsiębiorców różnej wielkości.
Debiut na warszawskim parkiecie to dla każdej spółki test wiarygodności w oczach inwestorów. Na te niewielkie czeka rynek New Connect, działający na warszawskiej giełdzie od blisko czterech lat.
Dzięki rynkowi New Connect podmioty bardzo młode, we wczesnej fazie swojego rozwoju, na etapie tak zwanych startupów, mają możliwość zaistnienia na rynku publicznym, na rynku kapitałowym.
By piąć się w górę, potrzeba czasem chwilowego wsparcia finansowego. W takiej sytuacji warto pomyśleć o emisji obligacji.
Są niektóre dziedziny gospodarki, które w wyniku kryzysu utraciły zainteresowanie sektora bankowego finansowaniem. No myślę w tym wypadku o firmach deweloperskich i w tym wypadku one z łatwością mogą plasować emisje na rynku Catalyst.
By odnaleźć swoje miejsce w biznesie, nie zawsze trzeba mieć portfel wypchany pieniędzmi. Przede wszystkim trzeba mieć pomysł na to, jak je zdobyć. Między innymi dzięki wsparciu funduszy Venture Capital, a także funduszy europejskich, trójwymiarowy rynek podbiła firma i trzy D. Na wirtualnej rzeczywistości zarabia całkiem realne pieniądze, a zlecenia dostaje od największych światowych korporacji. Wkrótce spółka zadebiutuje na rynku New Connect. Znaleźć się trzysta metrów pod poziomem morza, w korytarzu kopalni węgla kamiennego, czy usiąść w biznes klasie najnowszego modelu samolotu. Dzięki i trzy D staje się to jak najbardziej realne.
Każdy z Państwa widział na pewno już nie jeden film trzy D w kinie, który na chwilę obecną robi zawrotną karierę. I tak samo jest w naszej technologii. Mamy dodatkowy wymiar, mamy to trzy D. Dzięki temu człowiek jest w stanie stanąć koło modelu trójwymiarowego.
To tylko kwestia czasu, gdy technologia trzy D stanie się powszechna.
Założyliśmy biznes właśnie z myślą o tym, żeby, żeby rozwijać coś, co jeszcze nie jest znane do tej pory ani w Polsce, ani nawet w tej części Europy.
To interaktywny rybnik, wirtualny spacer po mieście wśród istniejących i planowanych budynków odbyć może każdy. Do niektórych sklepów czy centrów handlowych można nawet wejść.
Projekt został odtworzony korzystając ze zdjęć. Nasi graficy wybrali się do miasta z aparatami fotograficznymi, obfotografowali dzielnice oraz główne uliczki, a następnie w grafice komputerowej odtworzyli modele trzy D wirtualnego rybnika tworząc coś, na, coś w rodzaju gry komputerowej, pozwalającej użytkownikowi na wirtualne zwiedzenie e, makiety miasta.
Ale ta technologia używana jest nie tylko do celów komercyjnych. Dużą rolę odgrywa w nauce. Dla studentów medycyny firma stworzyła trójwymiarowe serce. Wizualizacja pozwala lepiej zrozumieć, jak pracuje ten narząd. Podobnie jest z wizualizacją serca samochodu.
Jak nauczyciel w szkole średniej przekaże swoim studentom, swoim uczniom, jak silnik działa. Tutaj to jest jeden obraz. To jest możliwość nawigacji, którą uczeń jest, dzięki której uczeń jest w stanie sam sobie zobaczyć ten element, który go interesuje.
Studenci geologii nie muszą już podróżować w odległe rejony świata, aby oglądać różne formacje skalne. Wystarczy centrum wizualizacji. Uzyskany obraz jest wysokiej rozdzielczości. Jeden piksel to około jednego centymetra. Na tak olbrzymich obszarach jak na przykład ten w Arabii Saudyjskiej to niezwykłe osiągnięcie.
Odtwarzamy cały kanion, łącznie z ulicą, a także całym otoczeniem, czyli dodać do tego upał, dodać do tego piasek w oczach i można się poczuć, jakbyśmy praktycznie byli w Arabii Saudyjskiej na pustyni, podziwiając jeden, jedną z formacji skalnych.
Z technologii firmy z Gliwic korzystać będą też studenci Politechniki Śląskiej w ramach projektu Interaktywne Kształcenie Inżyniera.
Planujemy przygotować cały zestaw dydaktyczny, zarówno wykłady, jak i ćwiczenia oraz projekty w technice trzy D. A więc studenci, szczególnie ci, którzy mają kłopoty ze zrozumieniem pewnych pojęć czy zagadnień, będą mieli okazję zobaczyć to w świecie wirtualnym.
Dla i trzy D to po prostu kolejne wyzwanie. Firma istnieje niecałe cztery lata, a pracowała już dla największych światowych korporacji.
Największy klient, jakiego do tej pory pozyskaliśmy, no to, to jest firma Saudi Aramco z Arabii Saudyjskiej. Jest firma, która wydobywa ropę naftową. No, oni niewątpliwie są największą w ogóle firmą na świecie, prawda, pod względem zasobów. Kolejnymi firmami no, to są już Exxon, Total. Zdarzało się pracować dla Sharpa, no, generalnie dla takich największych firm na świecie, głównie niestety firm zachodnich.
O kontrakty od zagranicznych gigantów firma nie musi zabiegać. Nadal dużo większym problemem jest pozyskanie kontrahentów w Polsce, gdzie ta technologia wciąż jest niedoceniana. O to, jak będzie się rozwijał rynek trzy D nie tylko w Polsce, postanowiliśmy zapytać naszych ekspertów. Patrząc na sukcesy, jakie odnosi firma i trzy D, w ogóle mnie nie dziwi, dlaczego zdecydowaliście się w tę spółkę zainwestować.
Decyzja o tej inwestycji nie była tak jednoznaczna w momencie, kiedy ją rozwa- rozważaliśmy. Jeszcze trzy cztery lata temu technologia trzy D nie była tak popularna jak w dniu dzisiejszym. Dziś obrazy trzy D wyskakują prawie że z każdego okienka, a w supermarketach sprzedawane są telewizory w tej technologii.
Spółka trzy lata temu była na bardzo wstępnym etapie rozwoju i pewność co do uzyskiwania przychodów ze sprzedaży usług w tej technologii nie była tak jednoznaczna. Dziś jesteśmy pozytywnie zaskoczeni wynikami spółki i tempem rozwoju, co łączy się z tempem rozwoju rynku, bo technologia trzy D jest wszędzie. Natomiast samo podsumowanie tej inwestycji będzie dla nas mogło nastąpić dopiero w momencie sprzedaży akcji, co nastąpi nie wcześniej niż za kilka lat, dlatego że cały czas wierzymy, że tempo rozwoju zostanie utrzymane.
Kiedy może dojść do upowszechnienia technologii trzy D?
Technologia trójwymiarowego postrzegania obrazu tak naprawdę funkcjonuje już w mediach i w rozrywce elektronicznej nie tylko od, od paru ładnych lat. Od dość długiego czasu mamy już kina, w których można oglądać filmy w pełnym trójwymiarze, widać rzeczy, które latają koło głowy każdemu widzowi. I też od paru lat funkcjonuje to także w grach. W tej chwili faktycznie, praktycznie rzecz ujmując, prawie każda gra może już być wyświetlana w trzech wymiarach na specjalnym sprzęcie, przy specjalnym ustawieniu akcesoriów i tak naprawdę cała sprawa odbija się w tej chwili o, rozbija się o pieniądze, o telewizor, okulary, komputer, który też wystarczająco dobrze to wszystko pociągnie. To jest tak naprawdę jedyna rzecz, jedyny zestaw rzeczy, który jest potrzebny, żeby domową rozrywkę w pełnym trójwymiarowym modelu mieć.
Jak pan widzi przyszłość rynku trzy D?
Jeżeli chodzi o stereoskopię, czyli o to, co teraz ostatnio mamy okazję oglądać w kinach, telewizory trzy D, które się pojawiają na rynku i tym podobne rzeczy, to nie sądzę, żeby ta technologia upowszechniła się na, na, na więcej obszarów. Ona ma troszeczkę za dużo ograniczeń. To ja sam jestem wielkim fanem trzy D, jestem też wielkim fanem grafiki trójwymiarowej, hologramowej, stereoskopowej, ale wydaje mi się, że minie jeszcze kilka lat, zanim pojawi się technologia, która, która umożliwi rzeczywiście bardzo szerokie wykorzystanie tych, tych rzeczy do, nie wiem, do pokazywania jakichś drobnych ikonek na lodówkach, czy, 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 czy wszystkim, ponieważ sam fakt noszenia okularów, co dla mnie jako okularnika jest jeszcze dodatkowo zrozumiały, jest dosyć kłopotliwy dla normalnego, dla normalnego widza. I samo to jest już dużym utrudnieniem w upowszechnieniu się tej technologii, chociaż jest ona o wiele lepsza niż te technologie oparte na anaglifach sprzed wielu lat. I mimo że wszyscy producenci w tej chwili mocno na to cisną i pojawiają się telewizory i inne te, tego typu rzeczy, to jest to wciąż bardzo ograniczona technologia i nie będzie zajmować na razie więcej miejsca, a w przyszłości pojawi się coś nowego.
Według części ekspertów z tej branży technologia trzy D bez potrzeby używania okularów może upowszechnić się już w ciągu pięciu lat. To wszystko w tym odcinku Łowców Biznesu. Kolejny już za tydzień. Bartosz Kurek, zapraszam.